Cześć, nazywam się Aneta Kopiszka. Jestem coachem chrześcijańskim. Chcę się z Tobą podzielić tym, co jest moją pasją, co daje mi dużo energii i wewnętrznej satysfakcji. Co jest dobrem i darem, darem dla mnie, dla moich bliskich oraz dla wszystkich osób, z którymi mam przywilej być w procesie. Zapraszam Cię, abyś posłuchał o tym, czym jest coaching chrześcijański. Może zacznijmy od tego, czym w ogóle jest coaching. Coaching to rozwój, to dobra zmiana, to ruch do przodu z tego miejsca, w którym jesteś teraz, do miejsca, w którym chcesz się znaleźć. Jeśli taka jest Twoja decyzja, tą drogę pokonujesz z coachem, który zna Twoje zasoby, przez to też wierzy w Ciebie i mobilizuje do działania na rzecz oczekiwanej przez Ciebie zmiany. W coachingu nie tyle koncentrujemy się na tym, aby pokonać swoje słabości, co raczej na odkrywaniu i rozwijaniu umiejętności, które już posiadasz. Coaching nie jest dla osób, które potrzebują terapii, aby pokonać destrukcyjne i bolesne wpływy z przeszłości. Raczej jest dla osób, które stosunkowo dobrze sobie radzą, ale jednocześnie mają pragnienie zmiany. W praktyce coaching to głęboka rozmowa, partnerska relacja, w której Ty doświadczasz uważnego i życzliwego słuchania, podążania za Tobą z otwartością i z szacunkiem. Jest to czas zatrzymania, w którym możesz odkryć poprzez pytania, które słyszysz, poprzez ćwiczenia, które wykonujesz i działania, na które się decydujesz, prawdę o sobie. Prawdę, która wiele zmienia. Co dzieje się, gdy do słowa coaching dodamy słowo chrześcijański? Bardzo wiele. W coachingu chrześcijańskim jest z Tobą coach, ale jest z Tobą również albo przede wszystkim dobry Bóg, który zna Ciebie i który chce, abyś żył w pełni, żebyś żył w obfitości. Posyła do Ciebie swojego Świętego Ducha, abyś widział i rozumiał więcej. Będąc osobą zaangażowaną w budowanie prawdziwej relacji z Panem, w Jego Słowo i w życie z Nim, wiem i doświadczam tego, że rozwój zależny jest od łaski. Poprzez łaskę, poprzez tą zależność możemy realizować plan, który jest dla nas. Cudowny plan dla każdego z nas. Jak to się dzieje? Dzieje się tak wtedy, kiedy poznajesz siebie bardziej, poznajesz swoje przekonania, marzenia, granice, pragnienia, wartości. To wszystko stanowi o tobie wyjątkowym, jedynym w swoim rodzaju.
W coachingu chrześcijańskim możesz odkryć prawdę o sobie, która może zmienić to, co jest w tej chwili. Zależy mi, abyś usłyszał, że w coachingu chrześcijańskim zawsze jest miejsce i akceptacja dla wszystkich osób niezależnie od światopoglądu. Jak pisał Gary Collins w książce Coaching w ujęciu chrześcijańskim, nie potępiamy i nie odrzucamy osób z innymi wartościami. Nie manipulujemy, aby przyjęły nasze priorytety i nasze przekonania. A jedynie jesteśmy szczerzy w kwestii wartości, które kierują naszą pracą. Kończąc, mogę powiedzieć, że często nie znamy naszego rzeczywistego powołania. Ale uwaga, dobra wiadomość jest taka, że możesz to zmienić. Możesz poznać to, do czego zostałeś stworzony. Zapraszam Ciebie do współpracy, do coachingu chrześcijańskiego, w którym pozwolisz Duchowi Świętemu pokazać Tobie prawdę o Tobie i o tym, jaki jesteś oraz o tym, co możesz zrobić cudownego w swoim życiu.